Witam serdecznie w kolejnym odcinku z gry The House of Da Vinci. Z tej strony Nina i kontynuujemy. Okej, ostatnio skończyliśmy na takiej zagadce. Dosyć dziwnej zagadce. No i chyba nie bardzo, nie? Bo pewnie trzeba przez to patrzeć. Nie? No to... Aha, bo to odwrócić trzeba, okej. Dobra, już zrobiłam. Bez komentarza. Okej, następne to coś. I trzeba znowu znaleźć czubek do tego, tak? W kształcie plusika. Ej, dobra. A tutaj co to jest to? A, bo trzeba tu ustawić, czyli co? A pewnie sumy. Tak, żeby wyszło 13 z 3, tak? No dobra. No ale to jest ważne. A, i każda musi być inna. A nie. No to jest bez sensu akurat. O, a nie. Czekaj, ile masz tutaj tych cyfr? A ty masz tutaj 13. Bez sensu. A, może coś 13 odjąć coś, odjąć coś, odjąć coś. To jest coś takiego, może w ten sposób. Aż wyjdzie 1, nie? No to zobaczymy. 13 odjąć 5 na przykład. Nie? Nie, nie wiem, nie będę kombinować. Ja muszę się dowiedzieć jakieś, o co to może chodzić. Ale chyba się nie dowiem. Muszę kombinować. No bo generalnie to nie ma podpowiedzi takich o. 13 odjąć powiedzmy. Nie. 13 na przykład odjąć, nie, to za dużo będzie. Jest 8, 8 odjąć coś, co odjąć coś, żeby było 1. To musi być, to może być wszystko właściwie. Może być nawet 11 odjąć 10 będzie 1. Ale żeby to wyszło, to musi być tutaj. W drugą stronę to trzeba, czyli tak. 1 plus 10 jest 11. 11 plus na przykład 2. Ale to może być wszystko, to nie może być taka zagadka. W otwartej ścianie wieży wisi przytwierdzone kołko zębate, a w jej górnej części znajduje się prostokątna półeczka. W otwartej ścianie wieży? To o tym mówisz? Oj! A tu jest coś. Coś ładnego. Nie działa. A poczekaj, bo znowu może nie używam. Aha, no oczywiście. 3. To, a odtąd, nie, teraz to jest...
O! A to co? Nie tak. Do góry. Perspektywę poproszę. Mhm. No i? Ale tego nie mogę obrócić. No właśnie, najlepiej jest przejść się po tym ośrodku, używając tego cuda. A teraz mogę dopiero... O, wygady. Najpierw to. Znaleziono osiągnięcie wiola organista. Czyli teraz mogę tu wejść, nie? No tak. Zajrzę wam w ząbki. Macie ósemki? Bo ja nie. No i widać. I efekty są już gotowe. Nie umiem grać w gry? Przepraszam, a co tu się stało? Czy mi tak obróciło, że teraz jestem znowu w ciemności? Nie tak. A, wróć. Poczekaj. Delikatnie. Tutaj. Tutaj. Tam chcę iść, tam. Tam. Tu. I tu. A tutaj coś jest. Ale czemu nie mogę... Dobra, podejść tu. Podejść tu. Obróć się tu. Ja chcę podejść tu. O, wywala mnie. I to chodziło tylko o to, że ja mam... Nie mogę już podejść bliżej. Ja, czemu? To było tylko po to, żebym wzięła ten papierek. Naprawdę? No nie da się. No to nie. Panie rycerzu, pan ma jakieś propozycje dla mnie? Czy absolutnie nie? Ja pana muszę uruchomić. Ja dam panu rozum, tak? Sobie nie mogę dać, to chociaż panu dam. A pan poczeka, bo tu pan ma takie coś. Bo takie coś pan ma. Może ja to mogę urwać? Nie? No to nie. To sobie pójdę tam kombinować dalej. Półeczka. Na półeczce, ale no mówię, no tu są, kurcze. Jest o takie coś. I co to znaczy, że do góry? Od do. I 3. 3 ma być różnicą. Mam tu 10 mieć. Nie wiem pojęcia, no. Ja po prostu za daleko idę pewnie, za bardzo kombinuję znowu. A to jest za dużo kombinacji, żebym ja to sobie zmyśliła. Wcześniejszą podpowiedź bym chciała. Jedynka. Na otwartej ścianie wieży wisi przytwierdzone koło zębate. A w górnej części znajduje się prostokątna półeczka. Na otwartej ścianie wieży... Jakiej wieży? Przytwierdzone koło zębate. Gdzie tu jest? Jakiej wieży? To są wieże, tak?
Czy ja mówię o jakiejś innej wieży teraz już? Tu! O, kutwa. Tu, nie? No ale ojery. Aha. No to ja się wyprzedziłam. No ale co z tym? No i? Aha, jeszcze bliżej nie jedno. O, bajer. I co, bracie? Teraz? No i co dalej? Zamkniemy. I sobie odkręcę. No i widzisz? I mam kogoś zębate na ośce. I teraz sobie pójdę, uruchomię. To się zamknij. Uruchomię sobie jego. Nie? Nie, nie uruchomię jego, bo on w sumie wstał już. Aha, nie, dobra. Teraz sobie pójdę. I gdzie sobie pójdę właściwie? Po co mi to kółko? A czekaj, bo ono ma taki dziwny ten dzynks. Raczej nie tu, nie? Czy tu? Nie, on tu nie ma takiego dzynksu. I ten dzynks też się tu nie... A nie, tu się nada ten dzynks. Poczekaj. Nie, tu jest plusik. To ja pójdę sobie jeszcze gdzieś, nie wiem, pochlastać się. Tam bym chciała? Nie tam, tam. Tam bardziej tu? Tutaj też chyba nie. Chociaż zajrzę tutaj, zobaczę, co tu mają. Ojej, grono, proszę cię. Chcę spojrzeć tu z góry. Bo tu mają takie coś. Z takim czymś. No dobra. 3, 4, 5. Proszę bardzo. I tu i od razu 13. Nie może być? Ale nie czekaj, to są może liczby pierwsze. No to nie wiem, 1, no to zmniejszę tak, 1, 3, 5, ale to jest bez sensu. To by się zgadzało. 1, 3, 5, 1, 5, 11, 7, 11. To by się zgadzało. O, a czemu tak? A czemu tak? Jeden moment, ja muszę zrozumieć zagadkę. 1, 2, 3, 5, 8. Aha. 1 plus 3, 1 plus... Za daleko poszłam, nie? Za daleko poszłam. Ojery, to jest łatwiejsze. 1 plus 2 to jest 3, 3 plus 5 to jest 8, 8 plus... Plus co? Daje 13. Plus 5, ostatnia. Tak? Tak. Ojery, ja naprawdę za daleko kombinowałam znowu, jak to ja. A, otwieraj. Mamy kolejny suwenir. Część modelu mistrza. To mam umieścić gdzie? Tutaj.
Proszę bardzo. I mamy tu sześcioboczny metalowy przedmiot. Dobra. Otwieraj. Oj, przepraszam. Medalion w kształcie gwiazdy. No, nie wiem, gdzie to wetknąć. A tutaj. <laughs> Tylko muszę zbliżenie zrobić. I w dół. I? A, całe się otworzyło. I kolejny cylinder. To jest pewnie kolejna... Otwórz się. Widzę, że masz sekrety. Otwieraj. Otwieraj. No, dawaj. Dawaj. Ale całkiem się otwórz. Nie wstydź się. No. O, korbka. Korbka? Aha, już wiem, gdzie ta korbka będzie. Dobra, tutaj. Dobra, zaskoczyłam. Chyba. Nie chcę takich zagadek. Nie chcę tej zagadki. Tu jest za dużo liczb. Aha. D, A, C, B, F, E. I co mogę z tym zrobić? Mogę przesuwać. Jakżeż to miło z waszej strony. A z jakiś klucz odnośnie, co mogę dalej z tym zrobić? Poczekaj. Nie, to jest cała zagadka. To jest wszystko. Okej. Ja nie wiem. Po kolei może mam po prostu ułożyć A, B, C. To powinno jeszcze D być. A, B, C. Może to jest łatwiejsze, niż mi się wydaje. Nie? Jednak nie. A, B, C, D, E, F. Aha, odwrotnie. Alfabetu też nie zna. No tak. <laughs> Co dalej? No i... A, to, przepraszam. Nie tu, tu. Samo, widzisz, perpetuum mobile. Następne pudełko. Nie wierzę. Da Vinci, ja cię nienawidzę.
To jest żarówka? W XV wieku? Czterorożny medalion. I coś zepsułam, coś przesunęłam. Tutaj jest jeszcze coś. Szklany pojemnik. Tutaj są jakieś skarby. O, popatrz. Nic z tego, nic. No to trzeba to po prostu połączyć. A, wiem, o co tu chodzi. To jest kolejność ważna. Też takie gry grałam na tablecie, dopóki mi się nie zepsuł. Ale to nic. Mhm. No. No, zrobiłam. Widzisz? Ale jak? Tak poskładałam, zamknąłeś. O, o. Najpierw tu. Co my tu mamy? Aha, a to nie mogę. A mogę, mogę. Okej. I teraz mam pewnie to doprowadzić gdzieś, ale pomału, gdzie? Bo to się też rusza. A to i to też się rusza. Czy ja mam gdzieś to doprowadzić w konkretne miejsca, czy tak po prostu mam sobie pojeździć? A po czym mi się wydaje, że powinnam widzieć przy... O, no właśnie. Czyli ta powinna być tu, ta powinna być tam, okej, spoko. To powinno być tu, to powinno być tu, a to powinno być tam. Znaleziono przedmiot metalowy cylinder z obręczami. To trzeba z czymś połączyć, może z tym. Nie? To może z tym. Ale na pewno? Na pewno nie z tym, ani z tym. No to nie. Ale tu jest kółeczko. A tu też ma, to też ma jakieś tam kółeczka. Nie, to ma kwadracik. No dobra, to chyba tyle. Tutaj z tej strony. Tutaj coś się pojawiło nowego. Czy to jest po prostu wróciło to, co było wcześniej? Chyba wróciło to, co było wcześniej, prawda? Chyba tak. Dobra. To zrobiliśmy, tam zrobiliśmy. Co jeszcze mogę zrobić? Tutaj będę pewnie coś dziubdziać. Tu, to położę tu. Znaczy nie tu, tylko tu. No. A, w ten sposób. Dobra, zbiorniki. To jak to puścić? Odpuścić? W sensie, żeby to poleciało?
Tu jest jakaś zagadka. O, tu może to. To muszę z czymś złożyć. A to pewnie tu. A, no tak. Na wszelki wypadek tak. A. I po jednej mają być zielone, po drugiej... Aha, pewnie tak, nie? Tu mają być zielone. Fajnie. Podobało mi się. Tak. Nie tak, tak. Chyba tak. Czy tak raczej? Oj, to mają być te ciemne. A to ma być czerwone. To to zostawimy tak. Te ciemne zrobimy tak. Ojej, nie lubię. Tych akurat zagadek nie lubię. Bo to trzeba patrzeć na kilka rzeczy naraz i tam mi to nie wychodzi trochę. No i co jest źle? No poczekaj. To żółte, tu czerwone. No wszystko jest chyba dobrze, chyba że tego nie mogę zmienić. No zielone, ciemnozielone, czy tam czarne. Żółte, czerwone. Ale to jest chyba jedyne teraz, jedna zagadka, jaką mamy. Więc to musi być tak zrobione. No tak ładnie zrobiłam, a tu ząg. Jeszcze mi przeszkadzają w graniu jak zwykle. Bo nie chcę sobie tego rozwalić, ale chyba będę musiała. Bo nie bardzo widzę. Gdzie jest błąd? No i to musi... No i co jeszcze mogę zrobić? Czy tu ma być... A czekaj, bo może tu ma być żółta. Tu gdzie to pokazuje, a tu ma być zielona. A tu ma być... No to poczekaj. To może faktycznie tu ma być zielona. Tu ma być żółta. A jednak tak. Okej. Dekokt. I co my z tym zrobimy? No i? To trzeba tu, nie? Jakoś... No wiem, teraz trzeba tutaj jakoś, żeby to poleciało tutaj. A.
A, okej. No i? I nie leci. Tu trzeba coś wetknąć. Na pewno nie to. Chociaż pokaż z drugiej strony. Nie. No panie szefie. Zepsułam. Nie chcę działać. Bo chyba eliksir nieśmiertelności wymyślił Da Vinci i go teraz ścigają. Pomocy. To czytaliśmy. A, to podejrzewam, że ta reszta tych szufladek będzie do otwarcia. Znaczy w sensie ta jeszcze będzie. No, a teraz... No musisz podłączyć do pompy, ale no nie bardzo mam co podłączyć do pompy. Bo widzisz. Zaraz zapytamy. Żeby nie tracić czasu, bo mam troszkę napięty grafik. Nie mów, że się w dolnej części szafki. No to jest... To a ty nie podniosłeś wszystkiego, gadzie! Mechanizm zaworowy. O ty gadzie parchaty. Szanowny mistrzu, z wielkim smutkiem przyjęliśmy wieści o tym, że poświęcasz swój czas innym, mniej pożytecznym projektom. Jesteśmy zmuszeni wyrazić swoje niezadowolenie. Rozkazujemy, byś zaprzestał tych działań lub dostarczył nam ich przekonujące uzasadnienie. Zignoruj tę wiadomość i odczujesz skutki naszego niezadowolenia. Fajnie. Nie, to to. Kolejna szufladka, mówiłam? Ale poczekaj, ja tu wszystko zaraz ogarnę. A to jest odważnik, ale on jest do... Do czego ten odważnik jest? Do odważnych rzeczy, nie? Chyba wiem, ale dobra, za chwilę. Najpierw tu bym podłączyła ten mechanizm zaworowy, tylko czekaj. Znaczy nie tu, nie? Raczej tu. Znaczy się w sensie gdzieś tu. A! Ale czekaj, bo tu nie mogę w ogóle teraz zbliżyć? Na to już tam było coś. I tam jest do podłączenia tu, o. Widzisz? Tu. Okej. A skąd mam wiedzieć, jak to ustawić? Daj. Ja chyba potrzebuję jakichś jeszcze rzeczy do tego. Poczekaj. No ale wyjdź z tego.
Moment. Coś muszę z czymś połączyć. A, widzisz. Bo to nie jest tak, że sobie tak wymyśliłam i tak będzie. No. Żeby coś połączyć jeszcze. A najpierw ten odważnik chciałam, bo to chyba jest nie tutaj. Tam. Tam. Tam jest tam. No i proszę cię. Tu. Nie? Nie. A, dam głowy sobie uciąć. Żebym głowy nie miała, kurde. Łe. No ale, dobra. Mam pomysł, to jest głupi pomysł, ale na koniec odcinka, bo muszę zaraz kończyć niestety. Będzie krótszy troszkę. Ja mu na głowie to położę. <laughs> Nie, jednak nie. Cóż za rozczarowanie. Tak więc będziemy się biedzić dalej w następnym odcinku. To tyle na dziś. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia. Pa, pa.